Tu leży jakaś lodówka, tam chyba część wersalki. To wygląda, jakby chyba ktoś już pomieszkiwał. Widać, że dawno tu nikt nie był, bo jest pełno pajęczyn. O, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. No, tutaj też wygląda. No, wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci, no dwa lata. Z piłą łańcuchową i ciął jakieś drewno. Nie wiem, czy to był właściciel, czy ktoś przyszedł po prostu drewno zabierać, ale... Witam w opuszczonym domu. Jednym z... nie wiem ilu dzisiaj, czterech chyba, czy pięciu. Mam dzisiaj trochę słaby dzień, ponieważ pojechałem na Urbex i myślałem, że będę miał przynajmniej trzy cztery filmy, a prawdopodobnie będzie tylko jeden. Udało mi się dostać do opuszczonego chyba domu. Jest to jakiś budynek. Tak w sumie na uboczu bardzo. Weszłem przez garaż i tutaj, jak widać, już mamy pełno różnych rzeczy, jakieś styropiany baniaki, krzesło, wózek, tu jakieś deski, tutaj kanał, tam jakaś opona. Dom dosyć szczelnie zamknięty, ale na szczęście udało się tutaj wejść bez jakiegokolwiek demolowania czegoś. Widać, że dawno tu nikt nie był, bo jest pełno pajęczyn. Tutaj jeszcze coś jest, chyba jakaś część od auta, tak mi się wydaje. Dobra, to już wiem, że na pewno tutaj raczej nikt nie, nie siedzi, bo tu są pajęczyny wszędzie. Dosłownie wszędzie. Ja teraz ściągam kłęb pajęczyn. Cholera, żeby tam na kamerze nic nie było. Strasznie. Cholera, ile tego tu jest. Znaczy dla mnie dobrze, bo wiem, że przynajmniej tutaj nikt na pewno nie, nie przyłaził dłużej. I nie przyłazi. A, ten dom wygląda, jakby go ktoś zaczął remontować, ale nie skończył, bo tutaj są pościerane na ścianach te No kable tu już ktoś szarpał. Tu też leży różne takie właśnie jakby trochę budowlane. Bo wiadra, jakieś moskitiery, styropian. Dobra, zobaczymy, co znajdziemy dalej. O, tu już coś jest. Tu leży jakaś lodówka, tam chyba część wersalki. To jest stary kredens. Kubeł jakiś z K F C. Dobra, ogólnie tu widzę, że śmieci. O, tutaj też już było szarpane, tylko pytanie, czy, czy szabrownicy, czy była ten wyrwane, żeby nowe wstawić. Dobra. Na dole to chyba tyle, bo w sumie nie ma więcej. To zobaczmy teraz u góry. Chyba już światło nie będzie potrzebne. Ale zobaczę. O, tu coś jest. No dobra. No jest tu trochę wyposażenia i wszędzie te pajęczyny. To wygląda, jakby chyba ktoś już pomieszkiwał. Są tu różne rzeczy. Właśnie tak jakby jakiegoś bezdomnego. Zapalniczki. O, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Więc możliwe, że ten dom tylko dwa lata opuszczony. Szafy. Spodziewałem się w sumie trochę więcej. Że tu więcej rzeczy będzie, ale w sumie nie jest też źle. A jak już zobaczyłem to przejście z... Mm, z tego... Co jest?
Przejście z, z garażu dalej na dom. Już spodziewałem się, że on może być już prawie całkiem pusty. O, ciekawe tu rzeczy są. Tutaj pełno książek. O, tu różne takie rzeczy właśnie. Tu jakieś kuchenne. Nie wiem, czy pajęczyny nie było na obiektywie. Pełno butów. Nic nie ma. To jest ciekawe. No, no to jest ostatnie pomieszczenie. No, tutaj też wygląda. No, wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci, no dwa lata. Słuchawki. Ile tu much zdechłych. Jeszcze one tak brzęczyły, jakby to nie mucha, tylko jakiś szerszeń latał. W sumie nic nie ma. Dobra. Tutaj też kable wyszarpane. Tu niedaleko właśnie przy tym, w tym domu, co ja teraz jestem, to jest taka ulica, znaczy ulica, taka bardziej droga w sumie z kamieni. I jest wjazd jakby na łąkę. Tam też jest w sumie ruina. Ale na mapie nie dało się podjechać. No ale sprawdziłem i okazało się, że totalna ruina, więc obok były ten, działające normalnie ule. Pełno pszczół latało. Nie wiem, ile tych uli tam było, ale z dziesięć na pewno.
Ciekawe, jak tam przejść do tamtego pomieszczenia, jak nawet nie ma drzwi tutaj. A tu tym oknem przechodzili? Ciekawe. Dobra. Te tak, bo są pajęczyny. Dobra, to by było na tyle z tego dzisiaj. Dobra, jeśli film się podobał, no to wiadomo co robić. Szkoda, że nie udało się wcześniej ponagrywać, ale czasem jest i tak. Na jeden dom chciałem wejść i możliwe, że w tym domu nawet było gniazdo szerszeni, bo obok pełno ich latało. Ale wszedł gościu tam no jakby na teren z piłą łańcuchową i ciął jakieś drewno. Nie wiem, czy to był właściciel, czy ktoś przyszedł po prostu drewno zabierać, ale no nie wiem, może jeszcze kiedyś tam wrócę, ale zobaczę. Dobra, ja nie przedłużam. Jeśli mi nie braknie filmów, to widzimy się za tydzień na kolejnym, a jeśli braknie, no to będzie przerwa i będę musiał coś jechać, nagrać, ale zobaczymy, może nie będzie źle. Dobra, ja nie przedłużam.